Słuchajcie, może wyglądam jak spec od deratyzacji i dezynsekcji, natomiast nie przyjechałem tutaj tępić szczurów. Jesteśmy w Drawsku Pomorskim, to mekka polskich offroadowców. I nie jesteśmy tu oczywiście przypadkiem. Zaprosił nas Adam Małysz, który postanowił rzucić nam rękawice i będziemy się tutaj ścigać. Jak i czym, to za chwilę opowie sam Adam.
Witam wszystkich serdecznie. No, rzuciliśmy rękawice, chcemy się ścigać tutaj. My oczywiście naszym Mitsubishi L dwieście, którym w tym roku udało nam się zdobyć Mistrza Polski. A tutaj koledzy, sam Evo trzy, jak się nazywa ten, ten grat, tak w, w cudzysłowie mówiąc offroadowym, dlatego że wszystkie te samochody, one są zbudowane jakby od podstaw, ale są to niesamowite samochody z wielkimi mocami i samochody, które są do przepraw. Także nasza trasa będzie biegła troszkę inaczej. Chcemy tutaj dać kolegom trochę fory i, i skrócić im trasę, ale z tego też powodu oni będą musieli przejechać przez przeprawę, czyli przez, przez wodę. Mam nadzieję, że będzie fajna zabawa i że wszystkim będzie się to podobać, nie tylko nam, ale również i czytelnikom Top Geara, także zapraszamy serdecznie.